Cześć, jak się macie? Z tej strony oczywiście Kasztan i dzisiaj pokażę wam tajemnicze zaburzenia i choroby psychiczne. Zostawcie łapki w górę, subujcie kanał, aby nie przegapić kącików na moim kanale. Prześlijcie film dalej, zapraszam do oglądania. Zaczynamy! Zespół Capgrasa. To zaburzenie polega na przekonaniu, że bliskie im osoby nie są prawdziwe, tylko zostały zastąpione sobowtórami. Zespół Quasimodo polega na obsesyjnych myślach o wysoce przesadzonym lub nawet wymyślonym fizycznym defekcie. Erotomania to choroba, przez którą chora osoba myśli, że ktoś w niej jest zakochany, a tak naprawdę nie jest. Zespół Fregoliego to zaburzenie urojeniowe polegające na przekonaniu chorego, że jedna i ta sama osoba go prześladuje, tylko zmienia swój wygląd. Zespół Adele polega na obsesji na czyimś punkcie z przekonaniem, że ta osoba czuje dokładnie to samo. Inne objawy tego zaburzenia to obsesja na punkcie ukochanej osoby, brak zainteresowania tym, co się dzieje wokół, bezsenność oraz słaby apetyt, częste wahania nastroju, od euforii po przygnębienie. Kryptomnezja to częsty sposób przypominania sobie głęboko ukrytych lub zapomnianych przeżyć, inaczej niedostępnych. Ludzie doświadczający kryptomnezji nie pamiętają, skąd wzięły się te wspomnienia i często mylą je z teraźniejszością. Zespół Alicji w Krainie Czarów. Ten zespół zmienia postrzeganie przez pacjenta obiektów oraz przestrzeni. Według takiej osoby zmieniają się struktury przedmiotów, na przykład poduszka może być zrobiona z drewna, widzą zniekształcone twarze innych osób, słyszą głośne dźwięki z daleka, które są agresywne, czas nagle przyspiesza i zwalnia, odczuwają silny lęk. Zespół Cotarda to schorzenie psychiatryczne, które charakteryzuje się przekonaniem o własnej martwocie lub braku istnienia. Takie osoby twierdzą, że będą żyły wiecznie lub że są martwe, mają urojenia nihilistyczne i halucynacje. Parafrenia charakteryzuje się występowaniem urojeń przy jednoczesnej słabej manifestacji lub nawet braku zaburzeń afektu oraz zachowanej spójnej osobowości. Podczas tej choroby pojawiają się omamy głównie słuchowe. Dysocjacja tożsamości to zaburzenie dysocjacyjne polegające na występowaniu przynajmniej dwóch osobowości u jednej osoby. Ludzie z tym zaburzeniem doświadczają luk w pamięci, oderwania od świadomości, upośledzenia zdolności do uczenia się.
Zespół Munchausena polega na tym, że wymyśla się u siebie choroby. Ludzie posiadający ten zespół okalczają siebie, fałszują badania, okłamują swoich bliskich i lekarzy na temat swojego stanu zdrowia. Na szczęście jest jakiś optymizm. W dzisiejszym odcinku wymienione zaburzenia występują u ludzi bardzo rzadko. No to było tyle. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Żywego dnia, pozdrawiam, trzymajcie się, do zobaczenia wkrótce. Cześć!